Dominik Bekkewold po raz trzeci przyjął nasze zaproszenie na Forum Inwestycji Osobistych. Ja tylko przypomnę, że ilekroć rozmawiamy z Dominikiem, to pojawia się jakiś taki zupełnie nieoczywisty wątek, trochę nowy z perspektywy polskich inwestorów. Kilka lat temu rozmawialiśmy o wielkich zmianach związanych z występowaniem kilku kryzysowych zjawisk jednocześnie. Wtedy mówiliśmy o polikryzysie mniej więcej 3-2 lata temu. Przed rokiem była rozmowa o cash is king, czyli o money market, klasa aktywów, która trochę w Polsce jest niedoreprezentowana, a która na świecie przez ostatnie lata odzyskała swoją gigantyczną popularność, szczególnie w Stanach Zjednoczonych. No i znowu Dominik postanowił nas trochę zaskoczyć, dlatego że porozmawiamy o świecie, który ewoluuje i który wymusza nowe, zupełnie nowe podejście do ryzyka. Dominik reprezentuje Fidelity International, czyli instytucję, która w Polsce działa od kilkunastu lat. Na świecie zgromadziła aktywa przekraczające kilkanaście bilionów dolarów. Dodam tylko, że nasz cały rynek funduszy to niespełna 400 miliardów złotych. Także skala ogromna, różnica ogromna. Zaczniemy może od pierwszego slajdu, na którym chcielibyśmy Państwu zilustrować, jak wygląda zachowanie funduszy obligacji na tle inflacji. To jest punkt odniesienia do naszej dyskusji. Dominiku, przedwczoraj pojawiły się wstępne dane GUS. Inflacja w Polsce wynosi 4,9%. Jest to poziom, który jest trochę poniżej oczekiwań. Na pewno media na ten temat już dyskutują, zresztą my na forum też rozmawialiśmy, czy ta inflacja powoduje, że w przyszłości możemy oczekiwać spadku rentowności obligacji i obniżek stóp procentowych przez Narodowy Bank Polski. Jak ty oceniasz znaczenie inflacji w odniesieniu do tych bezpiecznych klas aktywów? Jakie jest twoje zdanie na ten temat?
Okej, może ja bym może zaczął od tego, że wszelkie takie, nie wiem, słowa czy terminologie odnośnie bezpieczne, czy niebezpieczne, czy ryzykowne, to są słowa, to jest coś, co po prostu obrazuje. To jest tak samo, jakbyśmy, nie wiem, obejrzeli sobie jakieś słynne malarstwo i byli pod wrażeniem, nie wiem, tej czerwieni, tego koloru. Inwestycje są matematyczne, tak? Jest arytmetyka. Oczywiście do tego wszelkie odczyty arytmetyki wiążą się z jakimś tam, nie wiem, psychologicznym odwzorowaniem się tych wszystkich liczb.
Więc co do funduszy dłużnych, czy krótkoterminowych, czy właśnie funduszy pieniężnych, które inwestują w instrumenty pieniężne, bo są emitowane na rynku pieniężnym, a nie na rynku kapitałowym. To wszystko trzeba odróżniać. Więc kwestia jest taka, że tutaj tylko jest mowa o poziomie zmienności. Poziom zmienności jest wyliczany czysto statystycznie. Jest po prostu standardowe odchylenie, tak? Jakby to jest pierwsze ABC statystyki. I dlatego wynika, że albo mamy do czynienia z bardzo niskim odczytem zmienności, średnim odczytem zmienności i wysokim i jakimś tam gigantycznym. No i teraz wracając jakby do tego niższego poziomu zmienności, no to ten niższy poziom zmienności widzicie Państwo tutaj na tle tego wykresu. On jest bardzo niski i on może tymczasowo od czasu do czasu sobie spaść o jakieś 15%. Right? This is what it is.
Czyli ta niska zmienność to są na przykład obligacje, fundusze obligacji skarbowych, obligacji krótkoterminowych.
Na przykład. I teraz tak, dlaczego dobiegamy do końca takiego myślenia o bezpiecznych inwestycjach? To wynika z tego, że wszelkie jakiekolwiek uzyskane przychody z inwestycji w ujęciu realnym przy obecnej stopie inflacyjnej już przestają być po prostu <laughs> satysfakcjonujące.
Czy tutaj widzimy tą zmianę po stronie inflacji od mniej więcej roku 2019, polegająca na tym, że ciężko jest nadgonić już tym bezpiecznym klasom aktywów poziom inflacji. Wcześniej było to zdecydowanie łatwiejsze.
I teraz tak jakby, żeby powrócić jakby do tej statystyki, czy do czystej arytmetyki, to jest tak, w Stanach Zjednoczonych jakby CPI, tak, to jakby koszyk taki podobnie jak gusowy, tylko że w Stanach Zjednoczonych dla przeciętnego konsumenta we wszystkich stanach i we wszystkich większych miastach w Stanach Zjednoczonych. Więc uwaga, ostatnie 20 lat inflacja się zwiększyła 66%. Ostatnie 10 lat poziom inflacyjny się zwiększył łącznie skumulowany na poziom 36. Od początku pandemii, to znaczy luty 2020, mamy inflację, która łącznie jest 23% wyższa. Więc to oznacza, że nasze 100 dolarów, które nam kupowały za pełne 100 dolarów, dzisiaj obecnie kupują o 1/4 mniej w praktyce, tak? A porównując to przez 20 lat, to 2/3 mniej. Więc jak ja tutaj uzyskam sobie coś tak zwane bezpiecznie, bo jestem na jakimś funduszu, który ma ryzyko, klasyfikację ryzyka na poziomie dwójki, tutaj sobie ładnie, tutaj grzecznie chodzę, to, that's a problem.
Okej, czyli Tu mamy slajd pokazujący wasze prognozy. Chciałbym, żebyś omówił to, bo to jest jakby punkt wyjścia do naszej dalszej rozmowy. Inflacja zostanie z nami na dłużej, czyli na jak długo, to po pierwsze, czy to jest kwestia roku, dwóch, trzech i jakie jeszcze inne zjawiska towarzyszące inflacji no w kontekście polityki banków centralnych tutaj świetnie widać?
No przede wszystkim to mamy tak, mamy do czynienia z takim zjawiskiem, że teraz możemy się spodziewać wyższy poziom inflacji na dłużej. Tak? Nasze opracowania, nasze badania bazują tutaj na następne 10 lat. Więc na następne 10 lat na pewno jesteśmy stanowczo powyżej historycznych poziomów, które spodziewa się Bank Centralny w Stanach Zjednoczonych, że ta inflacja roczna powinna być na poziomie 2%. Będzie to stanowczo wyżej.
W Stanach sporo powyżej 3%, przynajmniej według waszych prognoz.
Co oznacza, że koszt pieniądza będzie siłą rzeczy musiał się utrzymywać na wyższym poziomie, tak, żeby odpowiednio mieć, żeby satysfakcjonować inwestorów na rynku pieniężnym w szczególności, ale to również ma wpływ na rynek kapitałowy i zwłaszcza właśnie obligacje. Natomiast jest jeden ciekawy slajd, właśnie chyba ten poprzedni, odnośnie też spojrzenia na ryzyka. To jest tak, ryzykując, i tutaj mamy przykłady z polskiego rynku, z polskiej giełdy, gdzie ja tutaj jestem i mam wielki zaszczyt. Przede wszystkim chciałbym powiedzieć to. Ja sam osobiście trzymam mocno kciuki za to, że ta parabola będzie kontynuowała do nieskończoności, tak? Że to będzie po prostu cały czas na plusach, bo ja z tego bardzo profituję, bo mam sam tutaj w Polsce PPK i każdemu życzę, żeby po prostu akcje ładnie szły do góry. Natomiast niestety polska giełda, nie? With all due respect, to jest niestety błędne odwzorowanie się do czym jest ryzyko akcyjne. Right? To jest bardzo specyficzny rynek i to jest bardzo specyficzne otoczenie inwestycyjne, które po prostu nie stanowi jakąś znaczną część portfeli akcyjnych w ujęciu globalnym. Tak? W indeksach tych największych światowych, Morgan Stanley Capital Index, MSCI, MSCI, to co, wszyscy musicie sobie sami wyszukać na Google, MSCI World i tak dalej, będziemy o tym rozmawiać.
Będziemy pokazywać indeks MSCI.
I tutaj udziały jakby polskiego rynku kapitałowego w tym największym indeksie to jest jakieś 0,0 i very, very little. Tak? Więc to nie powinien być punkt startu. Z czym się wiążą inwestycje, z czym się wiąże ryzyko na rynku akcyjnym. Alright? Stop that.
Okay, mam nadzieję, że nie, że wszystko jest zrozumiałe, natomiast very, very little <laughs> to znaczy, że tak naprawdę nic tam po tym zerze nie ma.
Okay. To żeby przetłumaczyć, jest bardzo, bardzo mało. Okay?
<laughs> Jasne. Musimy trochę podgonić, więc tak.
Tak.
Mamy oczywiście drugą bardzo ważne zjawisko, no bo my dzisiaj skupiamy się na zmianach, które chcemy Państwu przedstawić. Staramy się pokazać jak najlepiej, zilustrować je nie tylko słowami, ale także graficznie. Portfel 60/40 to jest taki punkt odniesienia dla Amerykanów, dla bardzo wielu inwestorów inwestujących globalnie, gdzie 60% to akcje, 40% obligacje. Oczywiście odwrócona wersja tych proporcji też istnieje, ale co jest kluczowe? Kluczowe jest to, że ten portfel będzie miał inną charakterystykę. Dominiku, opowiedz, co wy w Fidelity zauważacie na przestrzeni ostatnich kilku lat.
Przede wszystkim, kiedy patrzymy na jakie są podobieństwa zachowań akcji kontra obligacji w ujęciu jakimś tam średnim, tak? Tutaj jest akurat przykład z rynku amerykańskiego, więc to jest S&P 500 jako akcje i co do obligacji, to mamy tutaj porównanie do 10-letnich obligacji skarbowych emitowanych przez Stany Zjednoczone. No, te podobieństwa obecnie, co do jak one się wahają, są bardzo wysokie. One są na historycznie najwyższych poziomach. I to nie jest coś, co jest całkiem nowe, bo my byliśmy już w takim otoczeniu rynkowym wcześniej. I to jest również związane z tym, że inflacja niestety z nami pozostanie przez jakiś dłuższy okres. I to oznacza przede wszystkim to, że jakiekolwiek portfele inwestycyjne, które były budowane w poprzednich dwóch, trzech dekadach, to tutaj była charakterystyka taka, że moje akcje spadają, ale na całe szczęście ja mam też swoje obligacje i one wtedy idą do góry. I to mi jakoś niweluje portfel. A tutaj z simsalabim wszystko się zmienia. No, dlatego trzeba mocno się zastanowić odnośnie portfela 60-40, 60-40 czy 50-50, czy cokolwiek, jakikolwiek jest udział, czy nie wiem, 20-80 dla inwestorów, którzy jeszcze nie są, nie wiem, mają jakieś fobię do ryzyka, bo to jest fobia. To oznacza, że tutaj warto...
To jest trzecie określenie. Była panika, był lęk, a ty jeszcze wprowadzasz fobię. Ja uważam, że mamy w Polsce za dużo określeń opisujących, no może niepodobne, ale jednak te negatywne emocje związane z inwestowaniem. Ja bym jednak proponował, żebyśmy też pokazywali jakieś pozytywne strony. Natomiast fobia, zgadzam się, <laughs> jest ciekawym określeniem.
Tak, więc ostatecznie to jest tak, że tutaj trzeba się zastanowić nad innymi alternatywnymi inwestycjami, które są płynne, lub spojrzeć na obligacje, które są indeksowane względem inflacji. One, to też spojrzymy na to, one się zachowują stanowczo lepiej.
Tak. Dominiku, jeszcze jedno słowo dosłownie, bo to jest bardzo ciekawy wykres, który pokazuje uzależnienie Stanów Zjednoczonych od Od przychodów. To jest slajd, który pokazuje, no, jak w dużym stopniu Stany Zjednoczone są zależne od rynków globalnych, a jak od lokalnych, tak w dużym skrócie. Czy tutaj...
Tutaj w dużym skrócie bym powiedział tak, że nie wiem, czy kojarzycie taką spółkę, ją już wspomniałem, Alphabet, Google, tak? Chyba raczej je znamy. To jest tak, to nie jest korporacja, która ma swoje akcje notowane na amerykańskim parkiecie i korzysta z świadczenia swoich usług w Stanach Zjednoczonych. Tak? Oni korzystają z całego świata. Więc obecnie już te akcje amerykańskie generalnie co do przychodów generują różne sektory blisko 50% swoich przychodów z działania w całym świecie. Więc to jakby też myślenie odnośnie, że Polska tak w tym koszyku, Ameryka, aha, to tutaj, a Europa coś innego, my jesteśmy w innym otoczeniu świata i dlatego trzeba cały czas się odwzorowywać do tych globalnych indeksów MSCI World, MSCI All Countries World i tak dalej.
Jasne. I teraz to jest trzeci punkt bardzo istotny, czyli mamy już kwestię inflacji, zaadresowaliśmy kwestię korelacji pomiędzy klasami aktywów, że istnieje duża zmiana, ta korelacja będzie dodatnia, a ta zmiana polega na tym, że my się też w Polsce przyzwyczailiśmy do tego, że ta korelacja była ujemna. I teraz kolejna rzecz bardzo istotna. Pytanie no też w kontekście tego, co się dzieje w Stanach Zjednoczonych. Czy ta hegemonia Stanów Zjednoczonych, ona jest, czy ona będzie utrzymana? Bo to jest dzisiaj kluczowe pytanie, które zadajemy sobie wszyscy.
Przewidywanie przyszłości jest bardzo trudne <laughs> i praktycznie niemożliwe. Natomiast lepiej się po prostu skupić na tym, co obecnie wiemy. I jakiekolwiek wydarzenia typu, nie wiem, co będzie akurat ogłoszone przez obecnego prezydenta w Stanach Zjednoczonych odnośnie nowych taryf, etc. Listen, if it's in the press, if it's in the press, it's in the price. Tak? Jak jest to już w prasie, jak są nagłówki, to jest to w cenie. Więc czytajmy ceny, a nie jakieś tam inne, bo to jakby szukamy w cieniu jakieś tam odwzorowania. Now, dlaczego hegemonia Stanów Zjednoczonych? Bo ich skuteczność tych korporacji, które są globalnymi korporacjami, które mają wybitne doświadczenia w swojej działalności, oni po prostu generują wyższe przychody. Earnings per share, zysk per akcję jest po prostu stanowczo wyższy. I jak zysk per akcję jest wysoki i trwały, no to wtedy ceny podążają za zyskiem. Nie ma coś odwrotnego. Mogą się pojawiać takie anomalie od czasu do czasu na rynku kapitałowym, że na przykład firma prosperuje bardzo słabo, a wszyscy kupują ich akcje. Ale to jest anomalią.
Okej. Zysk per akcję, czyli zysk na akcję. Jeżeli chodzi o Ten główny przekaz to rozumiem, że jest wskaźnik, który warto obserwować i to jest EPS, zysk na akcję. I te wskaźniki tutaj według przedstawionych slajdów no, prezentują się tak, Państwo widzicie. Nie ma jakiegoś dramatu.
Mnie akurat troszeczkę dziwi, że jakby nie ma dużo rozmowy odnośnie zysku na akcje, odnośnie gdzie my tutaj jesteśmy, tak?
No wiadomo, intuicyjnie skupiamy się zawsze o rozmowie, czy tam klienci, czy o wynikach.
P do E, czy tu, czy tam, to co będzie przyszłość, a tu, a może tak, a co jest w PKB, a co się stanie, nie wiem, w Niemczech. Listen, just earnings per share, is it good? Good to hold stocks. Yeah?
All right. Cła. Donald Trump dzisiaj o 10, tylko że po południu, powie kilka słów. No wiadomo, bez tego nie da się rozmawiać o perspektywach. Dominiku, co byś powiedział na ten temat?
I mean, pod tym slajdem kryje się bardzo, bardzo dużo, ale kluczowa kwestia jest taka, że globalny rynek konsumpcyjny, co jest, konsumpcja jest największym komponentem we wszystkich światowych PKB. Ona jest jakieś 80 bilionów dolarów. Stany Zjednoczone tłumaczą nam ponad 30% tego. To oznacza, że wszystkie firmy w całym świecie chcą korzystać z rynku amerykańskiego jako rynek zbycia, tak, swoich usług, czy produktów, czy cokolwiek. Now, i obecna polityka fiskalna i zgodnie z wypowiedziami sekretarza stanu Mr. Bessent, twierdzą po prostu, że look, a my byliśmy troszeczkę wykorzystywani, bo akurat okazuje się to, że jak my staramy się sprzedawać nasze Buicki, jakieś tam Fordy na innych rynkach, no to wtedy na to są narzucane cła i taryfy. Natomiast jak wszystkie Mercedesy i tak dalej są sprzedawane u nas, no to jest to praktycznie za friko. Więc coś tutaj nam nie odpowiada. I to jest też związane z tym, że większości tych wszystkich korporacji światowych, którzy generowała przychodów z rynku amerykańskiego, dużą część tych przychodów reinwestowała z powrotem na rynku kapitałowym w Stanach Zjednoczonych, trzymając obligacje lub trzymają udziały akcyjne. A pomysł jest taki, żeby ten kapitał w jakiejś części się zmienił na capital expenditure, no to znaczy inwestycje w rzeczowe aktywa, nowe fabryki, inne centra produkcyjne, etc. I na tym to się wszystko toczy. Oczywiście wszyscy, którzy zgodnie z inwestycjami śledzą arytmetycznie, matematycznie, statystycznie kwestie, jest teraz obarczenie wyższego poziomu niepewności i zmienności i dlatego jakby rynki troszeczkę żyją tym strachem. Ale jeszcze raz.
Okej. Okej. Postawmy kropkę, no bo pięknie wytłumaczyłeś jakby historię ceł i ich wpływu na amerykańską i nie tylko, no, globalną gospodarkę. Przechodzimy do kluczowego slajdu dzisiejszej do dzisiejszej prezentacji, czyli postrzeganie ryzyka w Polsce przez pryzmat kluczowych indeksów. Oczywiście mamy All Country World Index MSCI, mamy MSCI Poland i mamy MSCI USA. Dominiku, co ty byś na tym wykresie zaakcentował? Na następnym slajdzie mamy przeliczone parametry ryzyka, żeby to lepiej.
Tutaj jest właśnie ten element błędnego postrzegania ryzyka. I kwestia jest taka, że też tutaj jest brak elastyczności poznawczej. Z czym się wiążą inwestycje, kiedy ja to trzymam w obcej, twardej walucie i kiedy ja trzymam te inwestycje w mojej lokalnej walucie? To jest duża różnica pomiędzy tymi, bo zazwyczaj jest to tak, proszę Państwa, wszystkie fundusze inwestycyjne w całym świecie i fundusze emerytalne to łącznie jest jakieś 150 bilionów dolarów, tak? I to jest te top 500 największych instytucji w całym świecie. My akurat jesteśmy gdzieś, nie wiem, jak nie na trzecim miejscu, to może na czwartym, a czasami na drugim. Anyway, jesteśmy gdzieś tam wysoko. I teraz tak, w większości tych aktywów są trzymane w postaci czym? W postaci tytułów uczestnictwa, czy tutaj w Polsce na to się nazywa jednostki. I te tytuły uczestnictwa są zaangażowane na rynku kapitałowym lub na rynku pieniężnym w postaci papierów wartościowych. Co się co się przeważnie wydarza, kiedykolwiek są, nie wiem, jakieś tam bessy i inwestorzy zaczynają się wycofywać? No to wtedy oni opuszczają te tytuły uczestnictwa i w zamian dostają co? Gotówkę. A w większości tej gotówki jest w jakiej walucie? Surprise, surprise. W dolarach amerykańskich. Więc uwaga, co się dzieje? Jest bessa, akcje spadają, no i nagle tutaj dolar amerykański się wzmacnia, więc ja jako inwestor tutaj w Polsce, fobicznie uciekając od jakichś, nie wiem, monsters odnośnie ryzyka, to ja opuszczam jakieś ekstra, ile? 300, 400% przez ostatnie 20 lat? Poprzez to, że ja się boję wahań walut?
Okej, czyli Dominiku, z perspektywy dwudziestokilkuletniej mamy slajd pokazujący, że wyjście na rynki zagraniczne pomimo konieczności wzięcia ryzyka pomiędzy złotówką a dolarem, nie tylko, i to widać po tej prawej stronie slajdu, dawało wyższy skumulowany wynik, ale również powodowało mniejsze odchylenie standardowe stóp zwrotu, czyli ryzyko.
Poziom zmienności.
To jest trochę taki paradoks, ale warto na to spojrzeć. I ten przekaz, który tutaj chcemy pokazać, bazuje na tym, że te błędne postrzeganie ryzyka ma dwa wymiary. Ty powiedziałeś o braku w ogóle gotowości do wzięcia tego ryzyka i tkwienie w jednej walucie na jednym rynku, no, pozbawia nas tych możliwości i one wcale nie muszą oznaczać w tej dłuższej perspektywie, że to ryzyko wzrośnie, a paradoksalnie może zmaleć.
To jest tak, fobiczna, stanowcza ucieczka od ryzyka często prowadzi aż prosto, uwaga jeszcze raz, surprise, surprise, w kierunku ryzyka.
Ja? Więc tu nie chodzi o to w inwestycjach, że jakby teraz wracamy z powrotem do tego, nie wiem, patrzenie na te jakieś tam malarstwo czy coś w tym stylu. Ryzyko nie polega na tym, że ja przejdę przez, nie wiem, przez zebrę i zamknę oczy i zaryzykuję. Jakby na tym nie polegają inwestycje, tak? To nie chodzi o to, że my jakoś chcemy zachęcać, czy ja osobiście jako szef dystrybucji tutaj w Polsce, że ja chcę zachęcać polskich inwestorów na branie ryzyka i jakieś... No, no, no. <laughs> To albo zmienność jest niższa, albo średnia, albo wysoka i odpowiednia kombinacja tych wszystkich wychodzi po prostu najlepiej. I akurat na tych wynikach, które widzieliśmy, to jest po prostu jednoznacznie. Niestety, jak się wzorujemy tylko na jednej giełdzie, gdzie niestety poziom zmienności czysto historycznie jest blisko dwukrotnie wyższy niż inne, no to jest jakbyśmy, nie wiem, byli nie wiem, wybitnym jakimś sportsmenem i nagle zeszli do szóstej ligi i wszystko wychodzi łatwiej, tak? Tylko że musimy mieć świadomość o tym, że jakby są te schody, tak?
Dominik, nie ma takiej klasy rozgrywek w Polsce, w której byłoby 6 lig, ale gdyby były, na pewno można było zastosować twoją <laughs> analogię.
A, okej.
Musimy już kończyć, ale umówmy się, że omawiamy dwa slajdy i kończymy, bo wiem, że ty mógłbyś jeszcze długo.
Tak, szybko.
Amerykanie inwestujący na rynku akcji. Z tego slajdu wynika, że udział akcji w portfelach Amerykanów no, jest jakiś astronomiczny z perspektywy polskiego inwestora. Dosłownie kilka słów komentarza i obiecujemy, że ta prezentacja będzie dostępna na stronie konferencji, więc mogą Państwo się do niej odwołać.
A przeciętny inwestor, czy on jest ze Stanów Zjednoczonych, czy on jest polski, czy on jest Szwedem, czy on jest, bo ja akurat się tam wychowałem, więc często się schylam do Szwecji jako przykłady. Wszyscy my mamy takie same potrzeby, tak? Mamy jakieś nadpłynności, tak? I nie możemy, nie wiem, możemy szukać innych sposobów, tak? Nie wiem, zbierać bursztynu, czy szukać <laughs> muszelek. A mnie jest mnóstwo, nie? Ja akurat lubię mieć stare whisky, też mam złoto, jest tam różne rzeczy. Natomiast największa część, która jest najbezpieczniejsza, proszę sobie wyobrazić, co to jest. To jest rynek kapitałowy. To jest dzienne ceny, pełna płynność. Wszyscy inni tam są. Tak? Wszyscy udają się na te same wakacje, bo jest sprawdzony hotel, pięciogwiazdkowy, ultra all inclusive, a to ja będę dywagował i powiedział, nie, to ja może jednak gdzieś tam bym...
Okej. Dominik, czy ty chcesz powiedzieć, że nie warto ryzykować w ten sposób, że robić odwrotnie niż większość?
Nie do końca, nie żadne spekulacje, żadne jakieś takie spojrzenia na potrzeby.
Nie mówię o kontrariańskim podejściu, tylko
Nie, tylko że kwestia jest taka, że przeciętny akurat tutaj z przykładów amerykańskich to jest tak.
Obligacje dziesięcioletnie w Stanach Zjednoczonych zanurzyły się ponad 20% i nadal są gdzieś na drawdown, to znaczy na tym niższym poziomie od swojego poprzedniego szczytu.
To jest ten slajd, a mieliśmy omawiać inne. No dobrze.
To są na poziomie, tak jak widzicie, poniżej 20%. Więc jak inwestor racjonalny, patrząc na to arytmetycznie, poziom zmienności, korelacja pomiędzy tymi dwoma, jaka jest oczekiwana stopa zwrotu, no to chwileczkę, to się waha bardzo dużo, to co prawda się również waha, ale jest większy poziom przewidywalności, no to siłą rzeczy jest to racjonalnie, żebym ja się przesunął troszeczkę więcej w kierunku tego i jednocześnie zwiększał swój poziom stopy zwrotu. It all makes perfect sense.
Ostatnie podsumowanie. Dominik, główne wyzwania dla inwestorów w Polsce, czyli
Przestać wykonywać jakichkolwiek takich błędów otoczenia, nie wiem, braku elastyczności poznawawczej, tak?
poznawcze.
Poznawczej, przepraszam. Też nie odwzorowywać się do ryzyka z perspektywy jakiegoś bardzo niszowego, mniejszego otoczenia, tak? Tylko że po prostu patrzeć na to i to jeszcze raz. Google i wpisujecie wszyscy MSCI World, MSCI All Countries World, MSCI USA, MSCI Poland i wtedy się poznajemy, że hej, jaka jest kapitalizacja tych rynków, ile tam jest spółek, jakie są poziomy zmienności, jaka jest oczekiwana stopa zwrotu średnia, liczona przez 10 lat, 20 lat.
Czyli okej, czyli, no ale ja nie chcę ci przerywać, jesteśmy na drugim punkcie, czyli ten punkt nieruchomości, to może ja kilka słów powiem, bo to jest tak, że pewne rzeczy też z Dominikiem uzgodniliśmy.
Tak.
No wydaje mi się, że to jest dobry moment, żeby się nad tym zastanowić, czy ta dominacja nieruchomości w Polsce to jest takie dobre rozwiązanie w bardzo długiej perspektywie, szczególnie w sytuacji, w której wiemy, że demograficznie no nie jesteśmy krajem, który będzie się rozwijał, ale będzie się demograficznie zachowywał w sposób negatywny. Horyzont 20 lat. Dlaczego tutaj, no rozmawialiśmy o kilku strategiach na 3-5 lat, ty powiedziałeś, czy
Dlaczego? Bo 20 lat temu dla mnie to było wczoraj. Tak? Ja praktycznie pamiętam jakby ten sam dzień. Tak, zacząłem, weszłem do firmy tutaj, nie wiem, 2000 to był powiedzmy piąty rok, zacząłem działać jako finansista i ja to pamiętam doskonale. I duża część nas ma identycznie takie same spojrzenie na to. Więc jakby kwestia czasu to, you know.
no właśnie to widać, że ten czas ci jakoś wyjątkowo szybko płynie, bo my jesteśmy, Dominik, 5 minut po czasie, więc
I najważniejsze jest to, tak, najważniejsze jest to, proszę, <laughs> tak, najważniejsze, <laughs> ostatnia wypowiedź. Najważniejsze jest to, najważniejsze jest jedna rzecz.
<laughs> trzymam cię za słowo.
Proszę tylko normalnie sunąć ze średnią. Średnią portfela składane z takich ileś tam klocków. Średnia is beautiful.
<laughs> Okej, dziękujemy.